Witam, dzień dobry moi drodzy. Horoskop miesięczny dla wagi. Miesiąc listopad robimy i zobaczymy, co tu w zdrowiu, co przyjdzie nieoczekiwanie, na co szanse, jaka wasza rola, tak jak zawsze. No i zobaczymy. Waga, co tu w zdrowiu na listopad, co przyjdzie nieoczekiwanie, sprawy, wyroki sądowe, jeżeli macie oczywiście, praca i finanse, miłość, dom i rodzina, jaki rezultat miesiąca, jaka wasza rola, na co macie szansę. I zobaczymy kartę wyrocznie. Na kolejny miesiąc. Jaka karta wyrocznia? No i sprawdzamy, moi drodzy, co tu w zdrowiu dla wagi. Możecie mieć jakieś problemy z kościami, z kośćmi albo z kościami. Stawy, kości tu się pokazują tak naprawdę. Może być taka sytuacja, że będziecie, nie wiem, cierpieć z jakiegoś powodu tutaj, jakiegoś stanu może zapalnego, czegoś takiego. Natomiast trzeba by było się w ogóle zająć leczeniem. Moim zdaniem wy tutaj nie będziecie, tak, będziecie z jednej strony, będzie wam ciężko, będziecie, nie wiem, coś was będzie boleć i tak dalej. I to są kwestie kości, stawów i tak dalej. Natomiast ja nie uważam, że wy byście zrobili coś z tym. Natomiast <clears throat> te karty pokazują sytuację, że dobrze by było. Wiecie co, zająć się tutaj zdrowiem. Jeżeli będziecie mieli wszelkiego rodzaju takie dolegliwości, to karty pokazują, że nie wiem, mam wrażenie, że jest jakiś niedobór czegoś po tych kartach. Ja dużo stawiałam kart na zdrowie, natomiast to jest coś takiego, że może być taka sytuacja, że kości czy stawy, to jest spowodowane czymś innym. To, że macie bóle kości, stawów, czegoś takiego, to są jakieś niedobory. To jest ukryte drugie dno tak naprawdę. <clears throat> Boli was, Chodzicie z tym, może jesteście trochę przyzwyczajeni do tego, że się nie leci po prostu od razu do lekarza. Natomiast te karty pokazują, że jest ukryte drugie dno i to nie są jakieś dramaty i tak dalej. To mogą być jakiegoś rodzaju niedobory, to może być, nie wiem, spowodowane okolicznościami, w których się znajdujecie. Na przykład dużo stoicie, na przykład, bo nie macie innego wyjścia, czy pracę macie ciężką, tak? Czy to jest wymuszone, znaczy wymuszone. Macie jakąś przez cały dzień wymuszoną pozycję ciała i tak dalej. Może być tak, że nogi nie wytrzymują. Tu kości i stawy się pokazują. Natomiast jest ukryte jakby drugie dno. Wam się może wydawać, że to zimno przyszło i dlatego mnie gdzieś tam... Ale nie, te karty pokazują, że tu by trzeba było chyba rozpocząć, zrobić jakieś badania i rozpocząć sobie jakieś leczenie. Naprawdę może być to spowodowane jakimiś niedoborami, tak? Czymś takim, więc no te karty pokazują, żebyście poszli do lekarza, żebyście się tym zajęli. Nic jakiegoś dramatycznego z tego nie wyniknie, natomiast może być tak, że będzie was boleć i będzie was boleć. Cały miesiąc <laughs> może was boleć, słuchajcie, tutaj. Natomiast trzeba by było zrobić chyba jakieś wyniki, jakieś badania, żeby się dowiedzieć, czym to jest spowodowane. Co przyjdzie nieoczekiwanie do wagi? Jakieś działania tu się pokazują w kwestii umów. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Jakieś podpisywanie umów tu się pokazuje. Może być jakaś propozycja, słuchajcie. Ale to karty pokazują, że to się wiąże z pracą. Przy pracy może przyjść jakaś propozycja, jakieś podpisywanie dokumentów, tak? Kurczę. No to mam nie spodziewacie się tego na pewno w miesiącu listopadzie, że trzeba będzie może ktoś, ale tutaj ta propozycja jest dla was dobra. Mogą was zawołać w pracy, mogą coś zaproponować, mogą zaproponować podpisanie, może jakiegoś aneksu, może tu są wszelkiego rodzaju inne sytuacje typu jakiś klient porządny się wam trafi, tak, czy jakaś okazja się nadarzy i tu jest podpisywanie dokumentów, ale tu się pokazuje coś dobrego, słuchajcie. Sprawy, wyroki sądowe dla tych, którzy mają. O Jezu, ciężkość się pokazuje. Jeżeli macie jakąś sprawę z kimś, toczycie tutaj jakąś sprawę, no to mogą wam ręce upadać, ponieważ ktoś tu nie odpuszcza. Albo to jest taka sytuacja, że wy czekacie na sprawę i nie macie wielkich nadziei, ale może być też taka sytuacja, że tutaj jakaś osoba buntuje się. To jest w ogóle przy sprawach rodzinnych pokazane. Nie chce się dogadać, nie ma zamiaru się dogadać. Tu jest nerw przy tej osobie. W ogóle to pokazuje się mężczyzna. Nie wiem, ale tu się pokazują pieniądze rodzinne, tak?
Pieniądze rodzinne, a może jakieś sprawy w kwestii alimentów, a może jakieś sprawy, może być z waszym bratem, z jakimś mężczyzną w rodzinie, który nie chce absolutnie odpuścić. Ja nie mam tutaj zakończenia jakby jakichś spraw czy czegoś takiego. Karty pokazują, że byście chcieli mieć to już za sobą, ale mi się wydaje, że tu trzeba czekać. 2-3 miesiące. Może trzeba będzie czekać na... Może wy już wiecie, że trzeba czekać 2-3 miesiące na jakąś sprawę. No i zobaczymy praca i finanse. No tu karty mówią o spełnieniu, ale czy wy się zdecydujecie, to ja nie wiem. Może być taka sytuacja, te karty, które tu się pokazują przy pracy, zawsze mówią mi o tym, słuchajcie, w mojej pracy, tak? Ponieważ pracowałam 30 lat na etacie, więc wiem, moi drodzy, że te karty, które się pokazały, mówią o tym, że ojej, kiedyś myślałam o tym, żeby, nie wiem, w tej pracy mieć inne godziny, albo pracować za większe pieniądze, albo dostać jakąś premię, podwyżkę, kolejną umowę dużo lepszą. I to może do Was przyjść, moi drodzy, bo takie karty się tutaj pokazują, że to jest spełnienie jakieś przy pracy, ale czy Wy się zdecydujecie, to ja nie wiem. Dlatego, że karty mówią, ok, ale ja już myślałem, czy myślałam o innej sytuacji. Tak? Przy Was jest troszeczkę, słuchajcie, dużo opcji, dużo wyjść. Wydaje mi się, że nie jesteście tutaj osobą, która tylko i wyłącznie myśli o tej pracy, że to jest w ogóle najważniejsza rzecz w waszym życiu, będę tam pracować do emerytury, czy nie wiadomo co. Nie. Finanse macie bardzo dobre w listopadzie. Natomiast te karty pokazują, że może przyjść do Was jakaś fajna rzecz przy pracy, jakaś premia, jakaś nowa umowa, coś takiego, ale nie wiem, czy Wy to przyjmiecie, bo te karty pokazują, że wolelibyście jakichś zmian. I gdybyście mieli tutaj do podpisania jakieś umowy nowe, to one są wiążące, a Wy nie jesteście pewni, czy Wy tego chcecie. Przy finansach jesteście dobrych, macie w głowie moim zdaniem jakieś zmiany. Może Wy jesteście wypaleni, może Wy jesteście już zmęczeni. Czasami tak jest, że te zmiany są dobre. Możecie mieć w głowie jak najbardziej, słuchajcie, zmiany, tak? Także te karty pokazują, że możecie się zastanawiać, co zrobić z tą sytuacją. Wcale nie jest powiedziane, że Wy to przyjmiecie. <coughs> Co w miłości dla wagi? No, tutaj jakieś kwestie zazdrości są. Waga zamyka rozdziały. Oj, oj, oj. Waga tupnie nogą, aż mury się posypią, bo tu chodzi o zazdrość, o trójkąty.
O takie rzeczy. Jeżeli ktoś do Was się tutaj przybliża w listopadzie i to zaraz na samym początku, albo ukrywa coś przed Wami, no to waga na pewno to odkryje w listopadzie i to jakby pierwsze 10 dni może się pokazywać. W połowie miesiąca to już mi się w ogóle pokazuje, że waga decyduje, postanawia o tym, że odchodzi tutaj od jakiejś znajomości, od jakiejś relacji, może od jakiejś osoby. Tu się pokazują trójkąty, moi drodzy. Może też być taka sytuacja, że nie macie żadnych trójkątów, wszyscy są tutaj wolni i tak dalej, to że podczas świętowania wychodzi jakaś sytuacja, być może nieprzyjemna i dlatego waga jakby tupnie nogą. Dla mnie w listopadzie karty pokazują, że uwagi z jakąś osobą, która się tutaj pojawia i nie wiem, czy to jest relacja stała, wątpię. Raczej jakaś sytuacja, że z kimś się spotykacie, może nawet jesteście, ale nie pod jednym dachem. O, waga tutaj tupnie nogą i zamknie jakby rozdział. Dlaczego? Dlatego, że to jakby tu są bardzo dużo pozorów w tej znajomości. Waga się raczej zajmie sobą, domem, powiem tak, gromadzeniem jakby środków nawet bym powiedziała. Waga się zajmie, powiedzmy, że domem, sobą się zajmie. Dlaczego? Dlatego, że wy przy domu pokazujecie się, że ten dom to oaza dla was i nie wiem, czy tam jest rodzina, czy dzieci, czy sami jesteście, ale dom jest oazą. I teraz co? No właśnie. Może być taka sytuacja, że ktoś do kogoś przyjeżdża, albo ma ktoś do kogoś przyjechać. <clears throat> Coś tu jest na rzeczy. Jakieś trójkąty, może jakaś podróż, słuchajcie, i z tego powodu ktoś do kogoś przyjeżdża, jest świętowanie. No ale nie wiem, to jest zawieszenie pokazane później z powodu zazdrości, z powodu tego, że ja czuję, że nie jestem jedyny, jedyna. No nie wiem, waga tupnie nogą, słuchajcie. Tu jest dialog pokazany. Dialog, ale ten dialog toczy się moim zdaniem o... To tak jakbyście toczyli dialog z jakąś tam właśnie osobą, z którą, nie wiem, się spotykacie, może wiązaliście jakieś plany, ale tam karty pokazują, że dialog się już wcześniej mógł toczyć o jakąś relację tej osoby na przykład. Może ta osoba jest w relacji, a może kontaktuje się z byłym, z byłą. No tutaj waga, wam powiem szczerze, tupnie nogą, aż mury się posypią. Zostaje zamknięta ta relacja, uważam, przez wagę, dlatego że waga w całej tej sytuacji poczuje się przegrana, że tutaj nie ma sensu coś. No i oazą pokazuje się wasz dom. Przy domu, tak, macie moc, macie siłę.
Tutaj ten dom naprawdę pokazuje się oazą. Odwrócicie się od tego. Waga się odwraca jakby od pozorów jakichś. I rozmarza się. Nie chcę już tego. Waga, karty pokazują bardzo konkretnie, zamyka jakiś rozdział z kimś. Jaka rada jest na tą miłość? Zobaczmy od razu dla wagi. Odejście się pokazuje. Ojejku. Odejście. Radą jest odejście, niestety. Jeżeli ktoś będzie próbował z wami toczyć tutaj rozmowę jeszcze, to te karty radzą, żeby wziąć pod uwagę, czy to w ogóle rokuje. To weźcie pod uwagę, karty mówią. Dom i rodzina. Decyzje związane, nie wiem, z przeszłością, finansowe. Przy domu i przy rodzinie. Decyzje będziecie podejmować odnośnie finansów, ale tu się pokazują jakieś sprawy z przeszłości. Ci, którzy będą chcieli, nie wiem, podjąć jakieś nowe wyzwania przy domu lub przy finansach. Gdybyście mieli na przykład podejmować jakąś pracę, czy myśleć o swojej przyszłości i to wszystko jest dla dobra też domu, rodziny, to te karty pokazują, że znajdziecie o jakąś opcję w przeszłości. Może pracowaliście gdzieś wcześniej, może macie jakichś znajomych. Przy domu te karty pokazują, że są jakieś w listopadzie spotkania, goście, spotkania, coś takiego, ale będziecie podejmować decyzje o jakichś finansowych sytuacjach przy domu, przy rodzinie. Jaki rezultat miesiąca? No, powiem Wam szczerze, szczęście. Odwracacie się od tego, co było i idziecie w kierunku szczęścia. Ja mam wrażenie, że Wy będziecie szczęśliwi. Jaki rezultat miesiąca? To się pokazuje w ogóle szczęście, zadowolenie, w szczególności Wam powiem przy pracy. Przy pracy, przy finansach. Tu jest zadowolenie bardzo duże po tym listopadzie. To tak jakbyście się odcięli od czegoś, odwrócili od czegoś, od kogoś, zajęli się, nie wiem, domem, finansami. I tu jest z tego powodu pokazane, że rezultatem listopada jest wielkie szczęście. Jaka wasza rola? A waszą rolą jest w listopadzie myśleć o sobie. Buduj coś, co jest stabilne, co ma stabilne podstawy. Jeżeli nadarzyłaby wam się okazja jakaś, Jezus, nie wiem, jaka wasza rola? Na jakiejś sytuacji, słuchajcie, przy sądach. Jeżeli mielibyście sprawy spadkowe, to karty mówią o tym, na co, jaka wasza rola. Słuchajcie adwokata, współpracujcie z adwokatem. Jeżeli mielibyście jakieś znaczące sytuacje w pracy, to karty mówią, buduj coś tylko i wyłącznie na stabilnych fundamentach. Jeżeli praca, w której jesteście, nie daje wam stabilizacji, albo myślicie sobie, że no dzisiaj jest taka, jutro to ja nie wiem, jak do końca będzie, to te karty mówią o tym, żeby budujcie coś, co jest stabilne.
W oparciu o, nie wiem, sytuacje finansowe, jeżeli będziecie jakiekolwiek kroki finansowe podejmować, to te karty mówią, żeby myśleć właśnie o przyszłości, żeby coś, co tworzycie, coś, w co idziecie, miało solidne podstawy. Na co szanse? Na zakończenie i przeskoczenie na inny tor w życiu. Jeżeli jest Wam przykro, jeżeli jest dużo niepewności w jakichś sytuacjach w Waszym życiu, szansę macie na zakończenie trudnych sytuacji, moim zdaniem, jakichś. Takich, które, no nie wiem, przysparzają Wam jakichś nieprzespanych może nocy. Macie szansę na zamknięcie jakichś etapów i podążanie nową ścieżką. Ale te karty mówią o tym, że nic się nie zamknie, słuchajcie, nic nie zostanie zakończone niestety bez Waszej roli. Czyli tutaj nie nadarzą się moim zdaniem sytuacje, kiedy przyjdzie na przykład jakieś wydarzenie i Wy wtedy ojej, ojej, to ja muszę teraz pomyśleć, zdecydować, a może zrobię tak, a może siak. Nie, te karty pokazują raczej. Szanse macie to Wy na jakieś okoliczności, w których się znajdziecie. Okoliczności, w których się znajdziecie, dadzą Wam szansę na zamknięcie jakichś etapów. I na pójście jakby inną ścieżką. Jaka karta wyrocznia? Siła. Siła Wam się przyda. No. Ja będę czytać. Twoja prawdziwa moc bierze się nie tylko z samej wiary we własne siły, lecz również ufności pokładanej w wyższej mocy. W tej właśnie chwili masz siłę, by wykonać nawet najbardziej zniechęcające zadanie. Możesz połączyć się z siłą wszechświata i stać się jej przewodnikiem. Karta Siła wskazuje, że Twoje pomysły są teraz testowane i udoskonalane, a Twoje związki stają się coraz głębsze. Cokolwiek się zadzieje, nic nie może zepchnąć Cię z drogi ewolucji. W miarę jak moc Twoich połączeń staje się bardziej oczywista, jesteś w stanie okiełznać twórcze energie, które są dla Ciebie dostępne. Miej odwagę zanurzyć się, ponieważ magia poszukuje formy, którą mogłaby przyjąć. Gdy zapamiętasz, że prawdziwa siła pochodzi z Twojego połączenia, Twoich wysiłków z zaufaniem do wyższej mocy, działającej przez Ciebie, wówczas wszystko jest możliwe. Teraz możesz wszystko. Czyli dobry czas dla wagi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.